Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Konrad Szymański. Witajcie w kolejnym odcinku Piłkarskiego Pokera, gdzie sprawdzam wiedzę moich gości na temat futbolu, a dzisiejszymi gośćmi są eksperci Eleven oraz twórcy Foot Truck Live, a konkretniej Bundestrucka, Sebastian Chabiniak oraz Mateusz Majak. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witamy.
Bundestruck zapowiedziałem, ale z jakiej ligi jeszcze czujecie się mocni? Czego byście oczekiwali, jakich pytań?
Ewentualnie La Liga, chociaż
Ale czołowe zespoły tylko.
jak patrzyłem na kategorię, to reprezentacja Polski, ale chyba bardziej od czasów Jerzego Engela w górę, bo im głębiej zajrzymy, to trudniej będzie.
<laughs>
Ale myślę, że powinniśmy dać radę, chociaż rozmawialiśmy z Mateuszem, że obawiamy się trochę kompromitacji.
Nie no, wiedza ogólna, bo opieramy się na wiedzy ogólnej.
Tak.
Generalnie staramy się wszystkim interesować, więc tak, i mecz można wygrać, przegrać albo zremisować.
Piłka jest okrągła, bramki są dwie i tak dalej.
Uczestnicy odpowiadają na 10 pytań ABCD losowanych spośród 6 kategorii. Każda poprawna odpowiedź to 10 punktów na koncie. W razie problemów mogą skorzystać z opcji pół na pół, jednak wtedy za prawidłową odpowiedź otrzymują 5 punktów. Do zgarnięcia są również bonusy. Za 5 poprawnych odpowiedzi z rzędu oraz za bezbłędne rozwiązanie quizu. W tej części piłkarskiego pokera łącznie można zdobyć 115 punktów. Kto losuje pierwszą kategorię?
Redaktor Majak, czyń honory.
Dobra, to ja będę.
Europejskie puchary.
Nie jest najgorzej.
Jest najgorzej, dobra.
Tym samym sznytem pójdziemy.
Poprosić? Tak jest. Przenosimy się do 2010 roku. Lech Poznań wygrał z Manchesterem City 3-1 w meczu Ligi Europy. Pamiętacie ten mecz?
Mhm.
Tak.
Kto strzelił bramkę dla City? A. Pablo Zabaleta, B. Vincent Kompany, C. Emmanuel Adebayor, czy może D. David Silva? Proszę bardzo.
I co, stawiamy na... Adebayor na pewno strzelił na stadionie City i w Poznaniu myślę też strzelił. No, wiem, kto dla Lecha strzelał, ale <laughs> Możdżeń na pewno i ma świetny strzał z dystansu dzięki temu, że strzelił wtedy bramkę.
Tak, tak.
Ja bym stawiał na Adebayora.
I teraz gra gdzie? Dobra, to zaufam ci.
Tak, spokojnie, nie macie limitu czasowego, możecie się namyślić.
Czy to była jakaś podpowiedź?
To jest zawsze najgorsze w tych teleturniejach.
<laughs> Tak.
Teraz się...
On jak Hubert Urbański
Muszę troszkę namieszać.
Tak.
prowokuje teraz, tak. Nie, dobra, jedziemy za Adebayorem.
Nie no, pierwsze co mi przyszło do głowy to Adebayor.
Waszą odpowiedzią jest odpowiedź C, Emmanuel Adebayor, tak? Mhm. 10 punktów ląduje na waszym koncie, dokładnie tak. Emmanuel Adebayor miał wówczas 26 lat, a w pierwszym meczu przeciwko Lechowi strzelił hat-tricka.
Wiedziałem.
Tak. Trzy bramki, zgadza się.
A dla Lecha strzelił Chibamba wtedy na stadionie.
Proszę bardzo, jaka pamięć.
O, Chibamba, pamiętasz tę przeróbkę?
Tak.
O, Chibamba, tak, tak. Mateusz Borek i to na
Mateusza Borka? Tak.
A jak
YouTubie latało.
O, Chibamba.
wspaniale, odpowiedzieliśmy już na jedno pytanie, już w ogóle jest radość.
Słuchajcie, no pierwsze pytanie, poprawna odpowiedź, czyli macie szansę na bonus. Wystarczy odpowiedzieć na 4 pytania jeszcze z rzędu.
Teraz ja, tak?
Tak, kolejna kategoria, losujemy.
Jezus, cały się trzęsę, Habi.
Tak samo. Reszta świata, matko.
Reszta świata.
Dobra, Liga Brazylijska, to są twoje klimaty.
Tak, jeden sezon skomentowałem Ligi Brazylijskiej, więc tak.
Tak, proszę, to może się...
Oby było pytanie, kto był wtedy trenerem Palmeiras.
Coś tam może się znaleźć Ligi Brazylijskiej.
Proszę bardzo, zaraz się wszystko okaże, czy jest Brazylia.
Dobra. Niech będzie to.
Mhm. No nie tym razem, nie tym razem Brazylia, coś zupełnie od czapy. Który z wymienionych piłkarzy ma najwięcej fanów na Instagramie? A. Piqué, B. Mesut Özil, C. Sergio Ramos, czy może D. Wayne Rooney? Macie jakąś czutkę, czy raczej chybił trafił?
Kadus Gadula. No raczej nie powiedziałbym, że Rooney.
Ramos? I przyszedł Ramos do głowy. O, może Özil, bo Turcja, tak, ludzie z Turcji.
Jeszcze myślałem nad Özilem właśnie, Turcja.
Jego na pewno obserwuje ten premier czy prezydent, którego on tak lubił.
No ja bym stawiał między B a C, ale...
Czyli między Özilem a Ramosem.
Ale Piqué też ma żonę Shakirę, więc...
Tak, Piqué ma żonę Shakirę i Shakira mu nabija followersów. Dobra, męska decyzja. Co ci pierwsze przyszło do głowy?
Dobra, idźmy za B.
Özil.
No.
No, ja też jestem za Özilem. Dobra, stawiamy na Özila.
Pamiętajcie, że macie pół na pół do.
Ale to będzie 5 punktów wtedy to...
A to nam dużo <laughs> nie da tutaj.
Poza tym bawimy się grubo. Özil.
Czyli Mesut Özil B.
Tak, niech będzie Özil. Tak.
Zaznaczam B. Pierwsza myśl. Sergio Ramos. Jednak 34 miliony fanów na Instagramie Ramosa. Piqué 17, Özil 21, Rooney 14.
No to byliśmy blisko, tak czy siak.
I Turcja nas zawiodła. Byliśmy blisko.
No.
50% skuteczności, nie jest źle. Idziemy dalej. Kolejne pytanko.
Teraz z tej strony.
Ligi europejskie. Ale widzę, że prędko spieszycie się na obiad, tak? Bo prędko odpowiadacie.
Nie, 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 nie.
No tutaj akurat nie było nad czym się zastanawiać specjalnie. Musielibyśmy telefony wyciągnąć. <laughs> I szybką obczajkę zrobić.
Proszę bardzo. Dziękuję. W ilu klubach grał Zlatan Ibrahimowicz? A. 5, B. 7, C.
Czekaj, policzymy to.
8, D. 9.
Malmö, Ajax, Milan, Juventus, Inter, Barcelona, Milan,
Malmö, Ajax, nie, Juventus, Inter, Barcelona, Milan, PSG, LA,
PSG, LA United.
United. 9. No więcej nie ma, więc musi być 9.
Tak. No 9.
Nie, 9, D.
Przychodzi nam do głowy 9, D.
To jest wasza ostateczna odpowiedź.
Tak.
Tak.
Tak, Hubercie. Zaznaczamy,
Zaznaczyć D.
Tak, zaznaczamy D.
prosimy, żebyś zaznaczył D,
Hubert, zaznacz D.
Tak.
ostatecznie.
9 klubów, zgadza się, 10 punktów na waszym koncie.
Tak.
Były to, tak jak słusznie wymieniliście, Malmö, Ajax, Juventus, Inter, Barcelona, Milan, PSG, United i LA Galaxy.
My jesteśmy tym rocznikiem, który zdawał maturę z matematyki, więc wiadomo, nie zdawałeś, ja zdawałem, bo ja byłem w czteroletnim technikum.
<laughs> Nie, ja nie zdawałem. No nie.
Więc tak, zdawałem.
I to się w końcu się przydało, tak?
Także się przydała, w końcu się matematyka przydała.
To 20 punktów zdobytych na 30 możliwych.
Dobra, no to...
Kolejna kategoria, czwarta.
A, jest blisko.
Ekstraklasa.
Ekstra klasa.
Jak czujecie się w tej kategorii?
Zależy w jakich latach.
Tak.
To znaczy w tych bliższych wam, tak?
Znaczy mnie ta kategoria przeraża trochę tak, jak przerażają mnie niektóre mecze Ekstraklasy. Ale ogólnie lubię, bo jest nasza, więc...
Piękne. Piękna alegoria.
Ja na przykład byłem zawsze fanem Ekstraklasy wtedy, kiedy była ta Wielka Wisła Henryka Kasperczaka, to były piękne czasy.
Tak, tak, tak.
Przekonajmy się, czy będzie z tych czasów.
Który zawodnik grający w Ekstraklasie w nietypowy sposób dziękował Jezusowi, Zagłębiu, Smudzie
Manuel Arboleda.
Tak, tak.
i Michniewiczowi? Odpowiedź B, Manuel Arboleda. Nie będę już pozostałych czytał.
Tak, tak.
Bardzo ładnie trafiliście.
Arboleda.
Dobra, dobrze.
Panowie.
Dobry wybór, kolego.
Okej, następne pytanie, następna kategoria.
Teraz ja czy ty? Ja.
Ty teraz, tak.
Mistrzostwa świata i Europy.
Stresik jest mniejszy niż się wydawało.
Nie, ja się dalej trzęsę.
Nie, ja jednak powiem ci, że tak
Tak spokojnie, pomóc ci.
ledwo siedzę, ale... <laughs>
Nie, ja sobie dam radę, muszę zapanować nad emocjami. Dobra, losujemy teraz.
Możecie złapać się za rękę, jeżeli to wam pomoże.
Nie, nie trzeba.
Nie?
Nie.
Okej.
Dziękuję, dziękuję uprzejmie.
Akurat.
Brazylia i Niemcy to jedyne reprezentacje, które na wszystkich mundialach strzeliły ponad 200 bramek. Reprezentacja którego kraju jest na trzecim miejscu? A. Urugwaj. B. Argentyna. C. Hiszpania. Czy może D. Anglia.
Ja bym między Argentyną a Hiszpanią.
No już nie ma pokroju Arboledy, co?
Ja tak samo. Argentyna, Hiszpania. Ale ja sobie chcę przypomnieć jakieś takie strzelaniny, które oni mieli.
Hiszpania jak szli teraz w tych ostatnich latach, to wysoko wygrywali?
Tylko że Hiszpanie we wcześniejszych mundialach sobie tak świetnie jakoś nie radzili.
No właśnie.
Argentyna już postrzelała w 7-4 jakieś gole, choćby dwa Polakom. 7-8 strzelali, bo przecież mistrzostwo.
No tu trzeba brać cały przedział czasowy, wszystkie mistrzostwa.
Anglia od...
Macie jakieś takie dwa kraje, między którymi...
Argentyna, Hiszpania.
Jak z tym Ramosem pierwsze
Ja bym tak stawiał.
Czyli Anglia i Urugwaj raczej tak od razu odpadają,
pomyślałem o Argentynie.
Raczej nie.
tak?
Ja pierwsze co pomyślałem o Argentynie, tak jak z tym Ramosem.
No szczerze mówiąc też, ale... No, nie jesteśmy w stanie tego policzyć w ogóle, więc...
No właśnie, no i postawimy na coś innego, to będzie, że albo pierwszy strzał się udał, albo nie, to co?
Dobra, Argentyna.
Argentyna niech będzie najwyżej.
Definitywnie i ostatecznie.
Tak, tak.
Zaznaczam odpowiedź B, Argentyna. Panowie, bardzo dobra odpowiedź.
A, wiedziałem, widzisz, dobrze.
A, brawo redaktorze.
Tak sobie przeliczyłem tę bramkę.
To ile bramek strzelili? <laughs> Nie wiecie, nie wiecie.
Poczekaj, ponad 200, no to tam...
Wiesz co, ja się zatrzymałem, jestem na
Nie,
Niecałe 200.
86.
wiesz co, bo to Brazylia i Niemcy to jedyne kraje, które ponad 200 trafiły, a na trzecim miejscu jest Argentyna, która ma 131
To Argentyna.
O, to nawet...
bramek. Panowie, idziecie jak burza, 40 punktów na 50 możliwych do zdobycia. Ostatnia kategoria przed nami. Nie będzie to niespodzianka, ale proszę czynić
A wylosuję, zobaczymy, co tam jest.
reprezentację Polski.
Wow! Nie spodziewaliśmy się. Tutaj.
Reprezentacja Polski. Pierwszy mecz rozegrała 18 grudnia 1921 roku. Kto był oponentem? A. Niemcy, B. Szwecja, C. Węgry, czy może D. Jugosławia?
Węgry, C. Ja stawiam na Węgry.
No, redaktor.
Tak, ja stawiam na Węgry.
Tak, ja za instynktem redaktora i za wiedzą przede wszystkim, nie za instynktem.
Pięknie, 50 punktów łącznie na waszym koncie.
Węgry, Węgry. A, oczywiście. Przecież byłem na tym meczu, no. <laughs>
Historyczne
Nie na tym meczu to mógł być tylko Guziak, daj spokój.
pytanko, ale takie dość szczególne, tak?
Bardzo przyjemne.
Macie szansę jeszcze na zdobycie bonusu, bo zdaje się, że cztery, tak, pytania z rzędu
Jedno pytanie.
To na to się spinamy już tak.
poprawnie.
Jest napinka, jest napinka.
Okej. Pozostały nam cztery pytania. Losujemy.
Gdzie jest dama?
Reszta świata.
Reszta świata. Nie wiem, czy można uznać to za damę, ale bardzo ciekawa kategoria.
Wtedy trafiliśmy, tak?
No nie no, wtedy...
Nie, a nie, wtedy był...
Co my to było?
Co wtedy było ten Ramos? Nie wiem, nie pamiętam, ale <laughs> jakieś trafiliśmy. Coś było jakieś. Czy to ma jakiekolwiek znaczenie?
Punkty się na razie zgadzają. Czego przeraźliwie bał się Dennis Bergkamp? A. Pająków. B. Latania samolotem. C. Psów. D. Ciasnych i zamkniętych pomieszczeń.
Latania samolotem.
Zgadza się. Odpowiedź B. Kolejne 10 punktów na waszym koncie. Idziecie panowie na rekord. Co prawda maksa nie będzie, ale jest bardzo dobrze na razie. Jest na razie bardzo dobrze.
Przez Ramosa.
Następna kategoria.
Dobra.
Mistrzostwa świata i Europy.
Wtedy nam tu poszło kapitalnie, mimo skomplikowanego pytania.
Ale mam nadzieję, że macie świadomość tego, że pytania są na razie dla was bardzo łaskawe.
My jesteśmy bardzo łaskawi dla pytań.
Szczęście sprzyja lepszym. Tak to można powiedzieć.
Dokładnie. Po prostu mamy taką wiedzę.
Sprawdź, czy tym razem się poszczęści.
Niech będzie środkowy.
Czuję się, jakbyśmy grali w party time. Teraz już wiesz, jestem nakręcony.
Na zeszłorocznym mundialu w Rosji Egipcjanin Essam El Hadari został najstarszym piłkarzem w historii mundiali. W jakim wieku ustanowił ten rekord? A. 39 lat i 340 dni, B. 45 lat i 161 dni, C. 42 lata i 259 dni, czy może D. 50 lat i 46 dni.
To C. No musi być C.
Stawiamy na C. Stawiamy na C.
Nie chcecie się zastanowić?
Nie no, 45 to chyba za dużo było, nie?
45 to nie, 45 to miał George Foreman, jak kogoś lał. <laughs> Nie, chyba 42 i 259.
Tak, no nie, no ja też C.
Pierwsza myśl. Odpowiedź C.
Definitywnie i ostatecznie 42 lata i 259 dni.
Tak. Tak. Mhm.
Zaznaczam C. Dlaczego wątpiłeś w B? 45 lat. To jest prawidłowa odpowiedź, niestety.
Niesamowite.
Tak, 45 lat i 161 dni.
Jak ja będę miał 45 lat.
Wcześniej rekord należał do Kolumbijczyka Faryda Mondragona, który na mundialu w RPA miał 43 lata i 3 dni, czyli wciąż więcej niż te 42 lata, które zaznaczyliście.
Nie, to niby rok temu, nie? Niby rok temu mundial,
No właśnie, ale było o tym głośno w trakcie mundialu, że...
ale teraz ma 46 lat i ileś tam dni.
Czyli wyłożyliście się, no ale bonus, premia już zgarnięta, więc można się wykładać.
<laughs> Ale musimy jeszcze jedno przynajmniej zgadnąć przed jedenastkami.
Ale jeszcze dwa pytania przed wami, dwie kategorie, losujmy.
Dobra.
Reprezentację Polski. Z poprzednim pytaniem z tej kategorii sobie poradziliście.
Spoko, spoko.
Proszę.
Ciach.
Ile razy reprezentacja Polski brała udział w konkursie rzutów karnych na Mistrzostwach Świata? A. Raz, B. Dwa razy, C. Trzy razy, czy może D. Ani razu.
Czy my na mundialu graliśmy w ogóle karne?
No na ostatnich to na pewno nie, bo z grupy nie wychodziliśmy, to
70, 82 nie było karnych, 86 nie było karnych, 78 nie, odpadliśmy, 7-4 też nie było karnych.
w 78 też nie było.
Wygraliśmy z Jugosławią po karnym, ze Szwecją karnego obronił Tomaszewski. Wcześniej w tych 30 latach nie, no to nie, ani razu.
Nie, na Europę graliśmy w 2016 ten.
No ale to Mistrzostwa Świata, więc luz.
Mistrzostwa Świata.
No bo w ostatnich nie wychodziliśmy z grupy nawet 2-2 i 2-6.
Pierwszy raz to Euro chyba 2016 to był pierwszy raz, kiedy zagraliśmy karne na jakiejś imprezie, czyli ani razu D.
W ogóle mieliśmy. Tak. No, ani razu. D.
Na pewno.
Tak. No i on nas cały czas podpuszcza.
Tak, ale tak sobie myślę, no nie graliśmy, nie mieliśmy, nie było serii rzutów karnych, bo byłby jakiś bohater być może, albo jakiś
Lubię tutaj zasiać, prawda, ziarno niepewności.
Tak.
antybohater, byśmy to pamiętali.
Ale czy jesteś w 100% pewny?
Będę jak mi powiesz.
<laughs> Nie myl go już.
Czyli mam zaznaczyć odpowiedź D ani razu.
Zaznaczamy D, tak, ani razu.
Bardzo dobra odpowiedź.
A, klasa, klasa, duża klasa.
10 punktów. Kolejne. Panowie, no pięknie, pięknie. Naprawdę jak w górze. Nawet lepiej.
No to teraz ja. Niech będzie to.
Ligi Europejskie.
Ligi Europejskie.
Całkiem przyjemna kategoria. Przynajmniej dla mnie, bo znam pytania, odpowiedzi. Mhm.
To niech będzie.
Spośród 5 najlepszych lig w Europie najszybszy hat-trick padł w Premier League. Kto jest jego autorem? A. Alan Shearer, B. Sergio Aguero, C. Sadio Mane, czy może D. Didier Drogba.
To będzie totalny strzał.
Mówicie, że angielska tak niezbyt?
Hat-trick, jakiś szybki hat-trick.
Jezus Maria.
Pomyślałem o tym, wiesz dlaczego pomyślałem o Mané?
Pierwsze mi Shearer się skojarzył, ale...
Bo sobie pomyślałem, że jakby nie strzelił, to by go tutaj na pewno nie było. Bo nie przychodzi do głowy, że Mané, ale to jest taka, wiesz, takie
<laughs> Tak chcesz to rozgryzać?
Ale dlaczego? W ostatnim czasie bardzo dobrze przecież
podejście na zasadzie. No właśnie wiem.
Ja bym odrzucił Drogbę i odrzuciłbym chyba Aguero.
To ja może weźmiemy pół na pół.
Właśnie macie jeszcze
No bo to jest
Wtedy i tak prowadzimy.
przecież szansę.
ostatnia kategoria, tak?
Tak, i tak prowadzimy.
Ostatnie pytanie, tak.
Będziemy mieli 5 punktów, to pół na pół bierzemy.
Dobra, no to weźmy pół na pół.
Tak.
Okay. Proszę komputer o losowe odrzucenie dwóch błędnych odpowiedzi.
I zostanie nam Shearer i Aguero.
<laughs> Tak, bo to <laughs> niepotrzebnie mówiliśmy, tak się w Milionerach właśnie robi, żeby nie
Tak. Tak.
Pozostały wam odpowiedzi A oraz C.
opowiadać.
Alan Shearer i Sadio Mane.
Czy jest ten trop myślenia twój, tok myślenia jest dobry, ale mi pierwsze co do głowy przyszło to jednak Shearer, ale no...
Coś jest z tym, co nie?
To bardziej w stronę którego byście się skłaniali?
Może zagramy w papier, kamień, nożyce.
Kurde, nie wiem. Możemy zagrać, no.
No to dobra.
Ale do trzech zwycięstw, czy...
Nie, jedno
Do jednego.
Czyli, że Shearer i Mane.
zwycięstwo i tyle. Ty Shearera, ja Mane. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
A, dobra, Shearer.
No niech będzie
Czyli Shearer.
Tak,
Shearer.
Zaznaczyć.
tak.
No niestety. Sadio Mane. Sadio Mane.
Nie, widzisz, a ty Özila.
Panowie. Był to sezon 2014-15. Grał jeszcze wtedy Southampton.
A, to bym nie powiedział, że gdzie indziej.
No, ja bym też.
Strzelenie hat-tricka zajęło mu 2 minuty i 56 sekund.
To byśmy tak szukali tropem Liverpoolu, a nie Southampton.
No. To on strzelił szybciej hat-tricka, niż my odpowiadaliśmy na to pytanie.
Tak.
Ale na pewno mniej się spocił na 100%.
Tak, był to mecz z Aston Villą, 6-1. Może jakoś bardzo się nie spociliście, ale wynik zrobiliście na razie bardzo dobry. Ale macie jeszcze szansę.
Nasz cel był taki, żeby nie być najsłabszymi i już to osiągnęliśmy, więc...
Tak, więc to nas cieszy.
Tak, na ten moment nie będziecie najsłabszymi, a możecie być najlepszymi, ponieważ możecie polepszyć swój dorobek punktowy w zadaniu Wytypuj skład.
Uczestnicy losują jedną spośród trzech kategorii. Następnie poznają mecz i drużyny, które wzięły w nim udział. Po wybraniu jednej z nich mają 2 minuty na wytypowanie jedenastki, która w tym spotkaniu wybiegła na boisko. Za każde poprawne nazwisko otrzymują 2 punkty, a za podanie całego składu dodatkowe 3.
Kto losuje?
Redaktor Majak, pierwszeństwo.
Chciałbym europejskie puchary, ale...
Zaczynałeś to.
Ale
O,
Ale są
są europejskie
europejskie
europejskie puchary.
puchary.
puchary, ale o, obawiam się.
To wcale nie było ustawione.
Tak.
Mecz, jaki dla Was przygotowałem, to Liga Mistrzów 2010 finał. Bayern Monachium Inter. 2-0 dla Interu. Kogo wybieracie?
Inter.
Inter?
Tak, Inter.
Tak, Inter.
Inter. 2 minuty na wykonanie tego zadania. Nie naradzamy się jeszcze, panowie.
Dobra.
Uwaga, czas, start.
Dobra, Julio Cesar w bramce.
Julio Cesar w bramce.
Tak.
Obrona.
Javier Zanetti.
Walter Samuel.
Walter Samuel.
Zanettiego nie ma. Nie, jest, dobrze.
Walter Samuel.
Zgadza się.
Walter Samuel. Chivu. Christian Chivu.
Tak, jest.
Maicon.
Jest.
Cambiasso.
Tak jest.
Czekaj, to tak.
Wesley Sneijder.
Wesley Sneijder, Stanković.
Dobrze. Stankowicza nie ma.
Samuel Eto'o.
Samuel Eto'o, Diego Milito.
Jest. Tak jest.
Myślę o pomocnikach.
Panowie, wymieniliście już 9 piłkarzy, zostało wam jedynie 2, więc jest dobrze. A macie jeszcze minutę i 10 sekund.
Czekaj. Eto'o, Milito. Nie, Luis Figo tam nie grał wtedy.
Zlatana już nie było.
Nie, Zlatan wtedy właśnie był w Barcelonie.
Do Barcelony.
Macie tak. Cesar, Maicon, Samuel, Chivu, Zanetti, Cambiasso, Sneijder, Eto'o, Milito. Takich wymieniliście.
Stankowicza nie ma.
10 sekund.
Jak jakiś Candreva to tam wtedy nie grał na 100%.
Nie, nie.
2, 1, 0.
Nie, nie wpadniemy już na nic.
Panowie, wymieniliście 9 zawodników, dwóch, których nie podaliście, to
I za napastnika będę wściekły, bo...
Brazylijczyk Lucio.
Lucio w obronie przecież.
Ja przecież, ale mówiliśmy Lucio, nie?
Nie, nie mówiliśmy Lucio. Nie powiedzieliśmy Lucio.
I z przodu Goran Pandev.
Pandev, no przecież ta genialna fryzura.
Pandew, no tak. No Jezu. Jak mogliśmy o Lucio zapomnieć, kurde.
I tak jest dobrze. 9 nazwisk razy 2 to jest 118 punktów. Szybka matematyka, 75 plus 18. Trzeba odpalić kalkulator, czy ty byłeś dobry z matematyki?
75 plus 10 to jest 85, 93.
93 punkty, bardzo dobry wynik. 93 punkty na 140 punktów, w tym 5 punktów bonusu.
Gratuluję, Mateusz. Świetnie się spisałeś.
Gratuluję, bardzo ładnie wam poszło. Spodziewaliście się takiego wyniku? Lepiej, gorzej?
Myśleliśmy, że będzie dużo gorzej.
Tak, tak. Ale jak pomyślałem, że będzie koszyk słodyczy na koniec, to...
I gdzie jest Wodzianka albo
Pani
Tak, pani Sylwia, zapraszamy
<laughs> pani Sylwia?
Sylwia z 1 z 10.
panią Sylwię. Tak. Dziękuję wam panowie za udział w
Dzięki bardzo, bardzo miło.
Dzięki.
piłkarskim pokerze. Bardzo dobrze się z wami bawiłem. Mam nadzieję, że wy również. Dziękujemy wam za oglądanie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku Piłkarskiego Pokera.